W czasach, w których się urodziłem, w Polsce panowała komuna.
When I was born, Poland was ruled by the communists. It meant no freedom, no human rights, and especially no toilet paper.
Brakowało nam wolności, praw człowieka, a przede wszystkim papieru toaletowego.
To get a single roll of toilet paper, which was more like a sandpaper, you had to deliver 5 kilograms of scrap paper for recycling.
Żeby dostać rolkę papieru, który bardziej przypominał ścierny, trzeba było oddać 5 kilo makulatury i odstać swoje w kolejce.
And still, you had to stand in a long queues to get it.
Kiedy wolność ostatecznie wtoczyła się do naszego kraju i wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, mogliśmy mieć tyle papieru toaletowego, ile chcieliśmy.
When freedom finally rolled into our country and we finally joined the European Union, we were able to have as much toilet paper as we wanted, in any color we wanted, any smell and taste we wanted.
W dowolnym kolorze, smaku i zapachu. Bo dopóki nie masz czym się podetrzeć, dopóty nie jesteś naprawdę wolny.
Because as long as you haven't got anything soft to wipe your behind with, you're not free.
Ale z drugiej strony, jeżeli nie przeżyłeś tego, co my, nigdy tego nie zrozumiesz.
But then again, if you've never been through what we've been through, you're not likely to see the difference.